Tamto od spodu, a potem tylko naszyli. Wiesz co, nie będę tego zakańczać, dlatego że ja chcę się zastanowić, jak naszyjemy tą, tą patkę.
Mhm.
Daj mi to to, bo ja...
A, tu mamy panią krawcową, ona już mi tutaj jedną stronę zrobiła, zobaczcie jak ładnie. Także nigdzie nie znajdziecie takiej dobrej krawcowej. I teraz robi drugą stronę.
Wiesz co, ja się faktycznie zastanawiam. Czekaj. Podciągnęłam teraz?
No trochę, ale to jeszcze i tak jest gap. Jeszcze...
Jest, ale jest okej, bo chodzi o to, że ja muszę wiedzieć, ile,
Tak, jest dobrze teraz, no.
ile mogę, czy mogę tyle samo, co dałam z tamtej strony.
Mhm. Nie widać nawet, że było coś przerabiane. Tutaj będzie jeszcze taki pasek. I będzie ten guzik będzie trzymał po prostu dach, żeby go nie zwiało. Jeszcze tam będą dwa nity. I tu jeszcze mi pani krawcowa zrobi na to wszystko y, takie specjalne y, covery. No nic, bierzemy się do roboty.
Tu mi troszeczkę.
Robimy drugą stronę. Ja w ogóle nie mam pojęcia, co ta pani robi, <laughs> ale ona wie, co robi. <laughs> To jest specjalistka. Także...
No uważaj, bo mnie hejterzy hejtują.
A nie, mnie skejtują.
Jak tam się jakaś bardziej profesjonalna profesjonalistka znajdzie, to
To jest... Nie ma, nie ma. Szukałem w Anglii, nie znalazłem nikogo. Są bardzo drodzy. No. To jest ręcznie robiony samochód, także tu nie kupisz jakiegoś uniwersalnego.
dobra, zahaczone. Możesz
O, dach już jest dopasowany, zostały jeszcze tylko te dwa zaczepy, jak widzicie. I będzie piękniaczek.
zaznacz, że to jest projekt eko i robimy z czego mamy.
Tak, dokładnie, to jest ekologiczny projekt. <laughs> Ile dwutlenku węgla zużyłaś? <laughs>
Miałam na myśli, że nie wydajemy pieniędzy niepotrzebnie.
Ale zgłodniliśmy, to zaraz...
Tak, równo, tak?
Czekaj, zaraz zobaczę. No równo, tak na środku szło, żeby było, no. No już dach mamy dopasowany, także dzisiaj będziemy sobie dopasowywali to okno. Zaraz pojadę po spawarkę i spróbuję to jakoś tam dopasować. Pierwsze co muszę zrobić, muszę zeszlifować tą końcówkę, tak jak tam, aby pasowała tutaj do tego otworka. I będzie cacunia. Widzimy, słupek już jest dopasowany, zaraz będziemy przymierzali. No, drugi słupek już jest, zobaczcie, obsadzony. Zaraz będę ten robił i będzie fajnie. No, fajne ujęcie nawet. No, jedna strona już przyspawana. Tutaj pójdą uszczelki oczywiście. No i teraz tak zastanawiam się, jak to wykończyć. Teraz jest na, na typ, typ drive, czyli typ jazda, no nie? Czyli okno jest na wierzchu, a na e, postój to się wysuwa tą uszczelkę tutaj. O, co pokażę. O, to się wysuwa i tutaj jakąś zapinkę trzeba będzie zrobić, tak żeby po prostu woda spływała sobie. O, cyk, wtedy woda spływa, no nie? Ładnie. No i tak to wygląda. Widzicie, że tutaj Tu jest ok, bo tu będzie uszczelka, taka duża. Tylko będę musiał tutaj coś zrobić i tak się zastanawiam, co tu zrobić. No bo wiecie, to nie jest od tego w ogóle, ja tak to dorabiam wszystko, nie? Hmm. Może tu jakiś kawał gumy albo czegoś, coś wymyślę zaraz. <laughs> Zobaczcie, jak czadowo te drzwi wyglądają otworzone, jakie one są wielkie, ja pierdzielę. No będzie, będzie zarąbiście. Jadę po y, płytę aluminiową i jednak zrobię z aluminium, bo nie mam za dużo czasu, żeby się bawić, wiecie, w obijanie tego jakimś tam materiałem. No, już drzwi prawie zrobiłem, zobaczcie, nie? Jeszcze muszą dociskać się tutaj, trzeba je doregulować, żeby się dociskały, ale to jak będą tutaj te uszczelki. No i muszę coś z tą szparą <laughs> zrobić. Myślałem, żeby ją zostawić po prostu, żeby był wlot, wiecie, powietrza, ale nie no, trzeba coś zrobić, bo to musi być wodoodporny samochód, no nie? Hmm. Tu oczywiście będzie, to będzie materiał, nie? Na razie tylko tak jest. Aluminiowe. No, zaraz otworzę, wam pokażę, jak otwarte wyglądają. Całkiem, całkiem duże drzwi, no sami powiedzcie, jakie dzieło sztuki, kurde, stworzyłem, nie? <laughs> Kurde, fajnie to wygląda. No, walczyłem dzisiaj cały dzień, także dam sobie już spokój. Jadę do domu, przemyślę to i jutro wrócę i może coś tam zrobię lepszy, lepiej, wiecie. Kupiłem taki specjalny drut do spawania, także to zespawam. Te nity będę musiał jakoś przykryć. No nie wiem, coś wymyślę. Tutaj pójdzie uszczelka gumowa. Taka ona tak będzie nałożona na ten rant. No myślę, że wygląda fajnie. No to w przyszłości będzie takie, sam, takie samo jak, jak dach, czyli tu będzie gąbka normalnie i będzie tak jak u mojej dziewczyny, ale na razie tak zostawiam, bo no nie mam czasu. No. Jak widzicie, wszystko jest ok. Wygląda nawet fajnie, ciekawie. Także ręczna robota, dzisiaj trochę klepania było, stukania młotkiem. A tu jeszcze z tego profilu możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. No fajnie nawet to aluminium, podoba mi się, wypoleruję je, trochę wylakieruję. Już chociaż deszcz nie będzie padał na niego.